Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mechanika Pojazdowa Handel. Dzisiaj prezentujemy Wam Mercedesa klasy C W203 w wersji oczywiście poliftowej. Dane techniczne tego samochodu znacie. Nagranie jest oczywiście po to, żeby pokazać Wam jakieś mankamenty tego samochodu. Jest to oczywiście używany samochód. Auto ma bardzo mały przebieg, co również zobaczycie na tej prezentacji. Podkreślimy właśnie jego plusy. Pokażemy Wam jakieś tam mankamenty tego samochodu, bo to mówię, to jest tylko i wyłącznie samochód używany, aczkolwiek w moim mniemaniu jest w bardzo dobrym stanie, jak na swoje lata i jak na tego Mercedesa, które po prostu lubią sobie gnić, rdzewieć w niektórych dziwnych miejscach. Także no co, zaczynamy. Z przodu oczywiście halogeny, czujniki parkowania, koła stalowe z kołpakiem, opony zimowe z 2020 roku w bardzo dobrym stanie i z przodu, i z tyłu. Błotnik tutaj bez rdzy, bez żadnych rys czy wgniot. Na drzwiach tak naprawdę mamy tutaj taki malutki mankament, który naprawiliśmy. Tutaj były takie malutkie pęcherzyki rdzy. Jest tutaj zrobiona antydrdza, ocynk i dopiero jest na to położony kolor, żeby już Wam to gdzieś tam w przyszłości nie wychodziło. Lusterko oczywiście z LEDowymi kierunkowskazami. Szyberdach. Zaprezentujemy też jego pracę. Oraz tak naprawdę tutaj taka rdzawka na tylnym błotniku. Tu było to samo co na drzwiach, czyli małe pęcherzyki, które są, że tak powiem, zdarte, ładnie wyszlifowane, zrobione antyrdzą, ocynkiem i dopiero położony kolor. O takich, że tak powiem, malutkich rzeczach nie będę mówił, przecież to jest chyba normalne. Opony, tak jak już mówiłem, zimowe z 2020 roku, są to Goodyear. W bardzo dobrym stanie. Z tyłu oczywiście również mamy czujniki parkowania, kolor czarny metalik, co widzicie. Bardzo ładnie pasuje do tego samochodu. I tutaj z prawej strony tak naprawdę zero mankamentów, chyba że możemy się czepić już wszystkiego, no to po prostu tutaj taki malutki nalot koloru rdzy, tak bym to określił. I poza tym samochód bez żadnych mankamentów czy otarć. Zobaczcie sobie nawet ranty błotnika, że tutaj wszystko jest w porządku, nic tutaj nie wychodzi, wszystko jest w bardzo dobrym stanie. Tak jak już mówiłem, tak jak i cały samochód. Samochód po fajnej takiej eksploatacji, po dużym serwisie, ale do tego wrócimy sobie na końcu w podsumowaniu. Teraz postaram się pokazać Wam jego środek, bo jest to coś pięknego. Bardzo mały przebieg właśnie i to w środku wszystko widać. Duży bagażnik, jedna wnęka po tej stronie, druga wnęka po tej stronie.
Oczywiście tak to wygląda. Podświetlenie. Tutaj możemy sobie złożyć fotele, również z tej strony pod pokładem. Bardzo w ogóle fajny, przemyślany patent. Dużo miejsca, coś jeszcze możemy włożyć. Mamy tutaj zestaw naprawczy oryginalny. Tu mamy nawet zestaw oryginalnych bezpieczników Mercedesa i jakieś nowe <laughs> białe rękawiczki od poprzedniego właściciela. To tutaj zostaje, wszystko jest na swoim miejscu. Zestaw naprawczy, tutaj mamy klin pod koło, tak jak Mercedes już nas do tego przyzwyczaił. Kto kiedyś jeździł Mercedesem, ten wie. Oczywiście oryginalny trójkąt, apteczka, wszystko jest na swoim miejscu. Wnętrze, tak jak mówiłem, bardzo zadbane. Moim zdaniem w super stanie. Zobaczcie, na drzwi, na tapicerkę, zero żadnych przetarć. Czy chociaż klamkę, którą cały czas zawsze otwieramy, tak? Przyciski, wszystko jest w super stanie. Z tyłu na tylnej kanapie mamy oczywiście izofiksy. Mamy podłokietnik z cup holderami wysuwanymi, nawiewy na samym środku oraz ala śmietniczek, zapalniczka, jak to woli to nazwać. Bardzo fajnie chowane zagłówki. To jest też bardzo fajna opcja, za chwilkę Wam pokażę dlaczego. Szyberdach też zaprezentujemy jego pracę. Miejsce kierowcy, czyli tutaj, gdzie samochód pokonał 84 tysiące kilometrów, cały czas ktoś był za kierownicą. I zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Czy przyciski, czy tutaj klamka, czy cała tapicerka. Tutaj nic nie jest wytarte, wszystko jest w super stanie. Fotel również. Fotel jest taki elektryczny i manualny. Mamy góra, dół i oparcie jest sterowanie elektryczne, co widzicie. Dywaniki oczywiście oryginalne. Kierownica w super stanie. Tempomat, wszystko jest. Ja sobie pozwolę usiąść za kierownicą. Włączymy sobie zapłon. Ściszymy radio. Teraz mamy włączony zapłon, więc nie przejmujcie się kontrolkami. 84 742 km to jest oryginalny przebieg tego samochodu. Kierownica w super stanie. Zobaczcie na przyciski od sterowania radiem, od sterowania komputerem. Możemy sobie tutaj sprawdzić między innymi spalanie, kilometry, jakie możemy przejechać na danym paliwie. Tutaj mamy oczywiście tempomat z limiterem. Światła automatyczne również, halogeny, elektryczne lusterka. Tym oto jednym magicznym przyciskiem, ja go teraz wcisnę i Wam go pokażę. A, przepraszam, musi być samochód odpalony, więc odpalamy samochód i właśnie nam się złożyły wszystkie zagłówki. Taki bajer, do którego nas Mercedes właśnie już dawno przyzwyczaił. Zobaczcie, samochód jest odpalony, żadnych błędów na desce rozdzielczej, wszystko działa tak jak należy. Radio z wejściem na CD. Mamy tutaj wyłączenie czujników parkowania, wyłączenie ESP, centralny zamek, podgrzewane boczne przednie fotele.
Te takie tutaj dwa wystające, czyli z przodu i z tyłu, to są takie tak naprawdę pomocnicze do czujników parkowania. Mamy klimatyzację dwustrefową, która jest oczywiście sprawna. Tutaj popielniczka, chociaż jest napisane, żeby nie palić. Ja to bardzo szanuję. Bardzo ładne drewno, które nie jest zniszczone. Tutaj przez środek deski nam idzie. Skrzynia biegów automatyczna oczywiście. Mamy tutaj cup holder, podłokietnik, który jest taki fajny, miękki. Duży podłokietnik i grosik na szczęście dla przyszłego właściciela musi być. I tak to wygląda za pozycją kierowcy. Oczywiście światełka, wszystko po kolei. Teraz sobie rozsuniemy jeden przycisk, przytrzymujemy, rozsuwa nam się szyberdach. Przejdziemy sobie jeszcze na drugą stronę. O, szyberdach mamy rozsunięty. Autko bardzo ładnie się prezentuje. Przebieg tutaj robi niesamowitą robotę. Samochód wprowadziliśmy w takim stanie, jak teraz stoi. Mamy jego mnóstwo zdjęć podczas transportu oraz podczas zakupu w Niemczech. Tutaj też mamy elektryczny oczywiście fotel pasażera, siateczka. I że tak powiem, w Niemczech miał jakiś lakierowany, co widać, lewe tylne drzwi oraz lewy tylny błotnik gdzieś tam na przejście. Zobaczcie, jakie tutaj są wartości. Reszta samochodu jest w oryginalnym lakierze, co właśnie przedstawia graficzne przedstawienie wyników pomiarów powłoki lakierniczej. Mamy również zmierzone słupki ABC, lewa strona, prawa strona. Tutaj nie ma żadnych nieprawidłowości, wszystko się zgadza, wszystko jest w oryginalnym lakierze, nic tam nie było grzebane. To oczywiście dostajecie przy zakupie samochodu. Samochód ma dwa kluczyki, jeden jest teraz w stacyjce, drugi trzymam w ręce. Książka serwisowa oczywiście jest, jest ona bardzo bogato prowadzona. Przejdziemy sobie najpierw do serwisów, które zaczynają się odtąd. 2007 rok 8800, 8 rok 13 tysięcy, 9 rok 20 tysięcy kilometrów, 11 rok 26, 13 37, 15 50 tysięcy, 17 59 tysięcy. I to są ostatnie właśnie wpisy w tą książkę, więc przebieg jest udokumentowany. Mnóstwo innych dokumentów potwierdzających przebieg typu tify samochodu, typu jakieś faktury za wymianę części.
Jest tego naprawdę mnóstwo. No przebieg jest potwierdzony, oczywiście te wszystkie dokumenty dostajecie razem z samochodem. Tutaj nie ma co ukrywać, mamy nawet TIF z 15, 17 roku, przepraszam, kilometry 59 tysięcy, czyli wszystko się zgadza z książką serwisową. No mówię, wszystko jest tutaj udokumentowane. Tutaj mamy 2019 rok, 69 800 km, kolejne badanie techniczne, które samochód przeszedł sprawnie oczywiście. No jest tych dokumentów mnóstwo, więc cały przebieg ja uważam za bardzo dobrze udokumentowany. Tak jak już mówiłem, autko gdzieś tam było lakierowane, ale to już w Niemczech. Lewy tylny błotnik, lewe tylne drzwi. Aczkolwiek nie przeszkadza to w jego użytkowaniu. Oczywiście my Wam wszystko to mówimy, bo po co później świecić oczami. Mankamenty tego samochodu znacie. Teraz podsumowanie zrobimy takie krótkie z bardzo fajną informacją, mianowicie samochód jest po dużym serwisie. Mamy tutaj wymieniony kompletny łańcuszek rozrządu, oczywiście na co mamy faktury, mamy stare części, mamy wymieniony oczywiście filtr oleju, nowy olej, filtr powietrza, filtr kabinowy oraz filtr paliwa. Układ hamulcowy jest przeczyszczony, więc jest wszystko na gotowo, tak jak powinno być. Skrzynia biegów, o której jeszcze nie wspomniałem, no nie ma co o niej wspominać, jest to skrzynia pancerna, więc tutaj nie ma szans, żeby w ogóle coś się z nią stało. Biegi zmienia bardzo dobrze, nie ma w niej żadnych nieprawidłowości. Samochód nie ma żadnych błędów, jest w 100% sprawny. Transport tego samochodu, jak i przy każdym innym samochodzie zakupionym od nas, macie gratis na terenie całej Polski. Jest to bardzo fajna opcja dla osób, które gdzieś tam się boją jeździć 500 czy więcej kilometrów, żeby obejrzeć samochód, bo z doświadczenia może kiedyś się przejechali. Tak więc tutaj macie wszystko czarno na białym, wszystko widzicie, co jest w tym samochodzie. W razie pytań ja zapraszam Was do kontaktu. Oczywiście postaram się odpowiedzieć na Wasze wszystkie pytania. W razie pytań, tak jak właśnie już mówiłem, pisać, dzwonić, pisać maile czy SMS-y i postaramy się Wam pomóc. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.